O, się przewietrzyło teraz. Trzeba złapać, jak wiatr dobrze zawieje. Dzień dobry, Krzysztof Górski, Teatr Kulinarny. A dziś w Bytowie gotujemy zupę rybną. 4 czy 5 lat temu ugotowaliśmy kaszubską, prawdziwie kaszubską zupę z żółtej brukwi na gęsinie. A teraz na zaproszenie lokalnej grupy rybackiej zupę rybną. Pytacie Państwo często, co zrobić, żeby zupa rybna była, co jest takim clue w zupie rybnej. No, chciałem powiedzieć, że <laughs> najważniejszą rzeczą w zupie rybnej jest ryba. I od tego, jaką mamy rybę, taką będziemy mieli zupę. Dobrze jest mieć co najmniej 3 gatunki ryb. Jeśli już nie samych ryb, to przynajmniej głowy, postarać się o głowy, o kręgosłupy z różnych gatunków. Dobrze, jak są trochę morskie, trochę słodkowodne. No i trzeba by ją podostrzyć. Można to zrobić na dwa sposoby, tak jak my gotujemy tutaj w wielkim kotle. Jeden sposób to podostrzamy to marynowaną papryką, a drugi sposób to, ale muszą być dobre, dobre domowej roboty kiszone ogórki i na sosie z kiszonych ogórków z koperkiem. No i oczywiście jak w polskiej kuchni, to i w kaszubskiej również zaciągnąć śmietanką obowiązkowo.
Mhm. A jakie ryby są w tej zupie?
My tutaj gotujemy na pstrągach, natomiast wywar robiliśmy z tilapia, pstrąg i dorsz.
Ile to jest litrów zupy?
W sumie zrobimy 2 tony zupy kaszubskiej, zupy rybnej. To jest gorące.
Dobra, jest czy
Pani, a jaka jest zupa? Proszę bardzo. A to jaka jest zupa? Rybna.
Powinna być stąd, tylko stąd.